To szybki, szybki test pokazania, jak działa antyskating w gramofonie, jak go szybko ustawić według, według takiej szybkiej testowej płyty. Wkładamy płytę do gramofonu, kładziemy ramię po środku, włączamy, obniżamy ramię. Antyskating w tym przypadku jest teraz na zero. Patrzymy, co się dzieje. Ucieka ramię do, do środka, do osi gramofonu. Nie powinno tak być, dlatego że na takim ustawieniu, jak włączymy płytę, to ona będzie szła po swoich rowkach dalej, ale będzie ją jeszcze bardziej ciągło. A nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ramię gramofonu było równo, stało w jednym miejscu. Troszeczkę, troszeczkę cofniemy ten antyskating. Jak widać, za dużo dałem. To damy go tak, żeby ramię stało i nie ruszało się. I w takiej pozycji mamy skalibrowany antyskating w gramofonie i wtedy on będzie odtwarzał płytę poprawnie. Jeszcze dla przykładu damy go troszeczkę za dużo. Ramię nam ucieka do wewnętrznej strony. Też nie powinno tak być, bo przecież rowki płyty ciągną ją do wewnątrz. Damy trochę więcej, damy z powrotem i ustawimy tak, jak powinno być. I w tym momencie jest prawi-, prawidłowo ustawiony antyskating w gramofonie. Tak to, tak to wygląda, tak to powinno być ustawione. Można to jeszcze zrobić za pomocą y, zwykłej płyty analogowej, która ma dużo miejsca tutaj przy końcu, czyli kilka utworów i zostało nam dużo czystego. I na tym czystym polu też da się to ustawić, jeżeli ktoś nie ma takiej płyty, to wtedy dajemy to na to czyste pole, ale też tam też są rowki, tylko one są troszeczkę rzadsze i też da się to zrobić, dlatego że obniżymy gdzieś tam w tym miejscu, gdzie te rowki są obok i szybciutko też to możemy wyregulować. Także niekoniecznie jest nam potrzebna ta specjalna płyta do ustawiania, można to też zrobić domowym sposobem. Także tak to wygląda.